Poznajcie Patrycję Cieślę, trzydziestojednoletnią doradcę klienta z Gliwic, która dołącza do nowego sezonu reality show Farma. Ta silna i pewna siebie kobieta, znana z empatii i wrażliwości, marzy o roli event managera na farmie, chcąc podnosić morale grupy. Czy jej szczerość i umiejętność organizacji pomogą jej zdobyć sympatię innych uczestników? Jakie wyzwania napotka na swojej drodze do złotych wideł i nagrody sto tysięcy złotych? Czym zaskoczy nas nowa prowadząca i pozostali uczestnicy? Zapraszamy do dyskusji, jak cechy charakteru wpływają na sukces w takich programach? Czy Patrycja odnajdzie się w tej nietypowej rywalizacji?
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Na antenie Polsatu już na początku stycznia wystartuje kolejny sezon popularnego programu reality show Farma. W tej edycji nie zabraknie zaskoczeń, ponieważ oprócz nowej grupy uczestników, do show dołączyła także nowa prowadząca. Kto tym razem zdobędzie sto tysięcy złotych oraz złote widły? Właśnie ujawniono, kim jest nowa uczestniczka programu. Niedawno ujawniono, że oprócz nowych uczestników, wielbiciele programu zobaczą na ekranie nową prowadzącą. Wiadomo, że obok energicznej Ilony Krawczyńskiej oraz niedawno upieczonej mamy, Marceliny Zawadzkiej, rywalizację przychylnym okiem będzie obserwować Milena Krawczyńska. Od kilku dni producenci programu Farma prezentują profile poszczególnych uczestników. Już wiadomo, że o tytuł Superfarmera i główną nagrodę będzie walczyć między innymi trzydziestosiedmioletnia Żaneta ze Śląska, trzydziestoletni Łukasz działający w branży prawniczej, a także Wojciech, który zawodowo zajmuje się handlem i ma pasję do historii. To jednak nie wszystko, do obsady farmy dołączyła nowa uczestniczka. Czy to ona zdobędzie sto tysięcy złotych i złote widły? Patrycja Cieśla jest doradcą klienta w banku w Gliwicach. trzydzieścijednolatka angażuje się w pomoc i doradztwo dla innych, nie obawiając się przy tym wyrażać własnych opinii. Jest osobą silną, pewną siebie, choć w rzeczywistości także wrażliwą i empatyczną, i troszczy się o potrzeby innych. Na farmie widzi siebie w roli organizatora eventów, z zapałem podejmowałaby się organizacji wydarzeń, które wspierałyby morale grupy. Ma kilka czułych punktów, które potrafią wyzwolić u niej silne emocje. Kto ostatecznie sięgnie po główną nagrodę?
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.